Cześć, witajcie, prezent Alien, kłaniam się. Dzisiaj całkowicie inny odcinek. Taki z drugiej strony dość sporo gdzieś tam ludzi też na czatach, na live'ach czy w komentarzach pisało, żeby zrobić materiał z kimś, kto już jeździ. Zaczął jazdę z kimś nowym i tak dalej, i tak dalej. Udało się. Jest ze mną jedna osoba, która zaczęła jazdę, która zgłosiła się do mnie, że chce zacząć jazdę w Uberze. Użyła mojego kodu, co znacznie poprzyspieszało wszystkie elementy. Potem pododawała wszystkie swoje najpotrzebniejsze rzeczy, łącznie ze zdjęciem torby i dzisiaj po pracy wylądował akurat w Zaandamie, bo ja dzisiaj w Zaandamie jestem, bo się poniekąd do lasu wybieram, bushcrafta zrobić takiego live'a dla was, ale to czy będzie, to zobaczycie, bo do końca nie wiem, <laughs> ale na pewno się jakiś pojawi, ale mniejsza o większość. Skupmy się na tym młodzieńcu. Siemka, witaj.
Witam.
Powiedz mi pierwsze co, jak ty masz na imię?
Nazywam się Miron.
Miron, dokładnie, Miron. Miron wyraża zgodę na publikację materiałów w sieci społecznościowej.
Oczywiście.
Okej. Miron, zacząłeś pracę. Zacząłeś pracę, można powiedzieć, że no w dość szybkim tempie. Ile czasu zajęło ci to od złożenia aplikacji?
Kilka dni. Musiałem znaleźć torbę. Oczywiście można znaleźć tą torbę taniej za pośrednictwem takich portali jak Marktplaats, czyli na przykład na Facebooku. Można się ogłosić, jest dużo ludzi, którzy sprzedają torbę. Kupiłem torbę za 20 euro.
To ci się udało, bo normalnie w sklepie 7 dyszek.
Dokładnie. Jest to właśnie też ten lepszy model tej torby. Czekałem kilka dni. W piątek już dostarczyłem wszystkie niezbędne tam dokumenty, typu właśnie zdjęcie torby, swój numer konta. W sobotę następnego dnia już o godzinie pierwszej wszystko zostało potwierdzone i dostałem powiadomienie od Ubera, że mogę zaczynać pracę. Więc tak i zrobiłem.
Ruszyłeś.
Ruszyłem w drogę.
Ruszył w drogę. No i teraz pewnie zachodzą wam pytania na głowę, ile Miron zarobiłeś? Ile rejsów zrobiłeś? Miron, ty w pierwszym dniu jazdy dość sporo błędy popełniałeś, prawda?
Dosyć spore błędy. Pojechałem Na miasta po prostu jeszcze nieobeznany byłem dosyć w temacie. Chciałem to się przekonać i tak dalej, jak to wygląda. Więc w pierwszym dniu zrobiłem dosyć dużo kilometrów niepotrzebnie. No ale w dniu następnym, powiedzmy, wczoraj, właściwie w niedzielę, zrobiłem 50 kilometrów, no i już za taki kurs, za kilka tam dokładnie kursów, już miałem właśnie 38 euro dokładnie zarobionych.
Czyli w totalu w ciągu tych 2 dni wyjąłeś ile?
9 dych.
9 dych wyjąłeś. I te 9 dych to mówisz, że więcej wyjąłeś już, jak zrobiłeś te 50 km, bo te 50 km to liczymy oczywiście od twojego domu do miejscowości, po miejscowości z rejsami i powrót do domu.
Łącznie. Dokładnie.
Nie, ile ci paliwa spaliło?
No niewiele, bo mam oszczędne dosyć auto.
Z 2 dychy?
A wiem, coś takiego.
Czyli około 20 euro mu spaliło paliwa, żeby sobie zarobić 90, z czego, jak słyszycie, popełnił błąd, bo w pierwszym dniu zrobił 150 km, a w drugim dniu z kolei zrobił tylko 50. Miron, czy podoba Ci się Uber?
Podoba mi się. Powiedzmy, jak tankuję właśnie na 30 euro, to mam do wyjechania 300 km. No i jak już powiedziałem, za 50 km można zarobić spokojnie 40 euro.
Powiedz mi, czy będziesz teraz chciał dłużej pracować w Uberze, bo tak na razie to ty byłeś po prostu po parę godzin, prawda?
Dokładnie, dosłownie dorywczo, żeby przetestować aplikację. Zamierzam dorabiać sobie, bo jest to dosyć dobry sposób na uzyskanie jakichś ekstra pieniędzy. Więc moja przygoda z Uberem tak naprawdę się zaczyna i będę ją kontynuował.
Czyli nie żałujesz najzwyczajniej w świecie, że podeszłeś do Ubera.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Jestem tak naprawdę bardzo zadowolony, bo jest to naprawdę bardzo dobra możliwość zarobić dodatkowe pieniążki, szczególnie jeżeli ktoś nie ma auta. Może sobie wypożyczyć, kupić rower, skuter i naprawdę w bardzo krótkim terminie tak naprawdę zwrócić te pieniądze zainwestowane w rower czy skuter.
Jest wiele opcji.
Co prawda też trzeba
Przypomnijmy, że całe pieniądze, które zrobiłeś, to zrobiłeś bez bonusów, bez boosterów.
bez boosterów, dokładnie. Nie byłem w ogóle w strefach.
Dlatego, że <laughs> w Alphen aan den Rijn jest drugi kierowca, który no, nie korzystał z mojego kodu i 3 tygodnie mu to zeszło. Ale pojechał do Alphen aan den Rijn i w Alphen aan den Rijn na 2 rejsach zrobił 18 euro. Z czego tam no już potem rosło i rosło. Także jak widzicie, no, na boosterach można zarobić więcej, tak jak już Wam powiedziałem.
Miron się dołączył, wy też się możecie dołączać w każdej chwili. Nie jest to jakimś, prawda, problemem. Wystarczy, że się odezwiecie do mnie, napiszecie do mnie. Mogę wam zawsze kod ten cały rekomendacyjny, startowy udostępnić, przez co szybciej będziecie mogli dostać się. Miron, ty normalną pracę wykonujesz, tak? No, masz normalną pracę.
Tak. Pracuję od 6 do 3 i od poniedziałku do piątku, więc Uber traktuję jako dodatkową pracę. Równie dobrze mógłbym się samego Ubera utrzymać, ale da się oczywiście.
Bo to czuć, że da się. Da się. Powiedz mi, czy poleciłbyś Ubera komuś innemu?
Jak najbardziej.
Dla kogoś, kto by chciał na przykład tak jak ty, po pracy, podorabiać sobie.
Jak najbardziej poleciłbym Ubera.
A dla ludzi, którzy jadą z Polski, którzy szukają pracy, ale mają brak języka, boją się i tak dalej, czy też byś polecił?
Jak najbardziej, tylko należy się nauczyć podstaw angielskiego. Jest to takie necessary, niezbędne.
Pod tytułem proszę, dziękuję, do widzenia.
Proszę, dziękuję, your delivery i tak dalej.
Ale to można się nauczyć nawet na miejscu, prawda?
Oczywiście, to nie ma żadnego problemu i tak jak tam wspominałeś w już wcześniejszych odcinkach, jeżeli się troszkę poduczy holenderskiego, to można też liczyć na jakieś napiwki.
To fakt, wczoraj ich zrobiłem do kieszeni 26 euro i 26, sorry, 28 euro prawie.
Więc dokładnie.
<laughs> W 8 godzin.
No ja też właśnie wczoraj dostałem dwa napiwki tak naprawdę.
Dostałeś dwa tipy nawet.
Dwa tipy dostałem, jeden tip to był euro 49, a drugi tip to był 4,59.
To grubo. 6, prawie 7 euro tipa.
Dokładnie.
Można, można, tylko trzeba chcieć. Powiedz Miron mi na koniec, bo ty znalazłeś mnie w sieci, zacząłeś oglądać, śledzić mój kanał i w ten sposób to spowodowało, że się skontaktowałeś ze mną odnośnie Ubera, prawda?
Dokładnie.
Czy uważasz, że moje filmiki, <clears throat> te Uberowe filmiki, są wystarczająco informacyjne, czy może jednak byś sugerował i jeszcze jakieś dodatkowe informacje dawać?
Cóż,
Twoim zdaniem.
moim zdaniem, uważam, jeżeli ktoś jest zainteresowany podjęciem się jakiejkolwiek pracy z udostępnionych materiałów, można wyciągnąć dużo wniosków i, że tak powiem, wyłożyć sobie dróżkę ku podjęciu tej pracy. Nie ma naprawdę tam żadnej jakiejś większej filozofii. Wystarczy po prostu tylko chcieć.
Co byś oczekiwał od moich materiałów? Czy są na tym poziomie informacyjnym ok, czy może jeszcze jakieś informacje dawać? Jakieś dodatkowe, brakuje czegoś?
Czy ja wiem, tak naprawdę to zależy, też trzeba byłoby, należy by zapytać widzów. Jak dla mnie to materiały są bardzo dużo informacyjne. Można by było jeszcze ewentualnie dla, jak to się mówi, dla tych, co ciężkie mają podejście, jeszcze raz to ewentualnie wszystko przefiltrować, jak to należy zrobić krok po kroku, ale to było już po prostu w materiałach wszystko omawiane tak naprawdę i naprawdę to jest dosyć wystarczająca informacja.
Także jest to na razie ok.
Dokładnie.
Powiem Wam, moi mili, to był Miron, człowiek, który zaczął jeździć drugi dzień na Uberze i już widzi dobre rezultaty tego. Pewnie też się ze mną zgodzi, że czas należy dzielić przez pół.
Dokładnie, bo tak naprawdę wczoraj już na przykład 3 razy byłem już głodny, chciałem jechać do domu i już dałem nawigację do domu, jechałem już do domu i co chwilę po prostu wyświetla się jakieś zamówienie, akceptowałem, więc w najmniej oczekiwanych momencie tak naprawdę połowę czasu się siedzi.
Czyli w tym najmniej oczekiwanym momencie <laughs> można dostać najwięcej. Ale czas dzielić na pół, tak jak mówisz, połowę czasu się siedzi, nic nie robi, można jechać na kawę, herbatę, można jechać zjeść.
Dokładnie. Książkę poczytać, cokolwiek.
Tak, a najzwyczajniej w świecie potem dopiero mamy bulonę. To był Miron, my Was gorąco pozdrawiamy i najzwyczajniej w świecie z Mironem zapraszamy Was do subskrypcji mojego kanału, łapki w górę i oczywiście będzie więcej, więcej materiałów z Ubera.
Zapraszam do subskrypcji, gorąco polecam.
Dzięki, do usłyszenia.